Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy film będzie troszkę inny niż dotychczasowe. Będzie to taki haul zakupowy z papierzanego combra. Papieżany comber to jest śląski zlot scrapbookingowy, który odbywa się w maju w Katowicach. Jeżeli będziecie chcieli więcej informacji na temat zlotu, to bardzo proszę kliknąć w opis filmu. Tam zostawię Wam link do bloga i do fanpage'a. Mam tutaj takie piękne moje zakupy w takiej pięknej torbie satynowej z logiem zlotu. Jeżeli taką chcecie, to musicie się zgłosić do wyjątkowej dziewczyny, która to tworzy. Zapomniałam, jak ma na imię, ma bardzo wyjątkowe imię i zapomniałam, jak ma na imię. <laughs> Mam nadzieję, że mi wybaczy. W każdym razie prowadzi sklep surprise.pl. Link również znajdziecie w opisie filmu. Ona robi super rzeczy z napisami, z grafikami, które sami sobie wymyślicie. Koszulki, torby, kubki, podstawki, wszystko. Naprawdę wszystko. W dodatku jest bardzo konkretną osobą i bardzo też kreatywną. Bardzo spodobała mi się ta torba, ponieważ nie jest taka zwykła, szmaciana torba, jak to wszystkie teraz te torby są tworzone, tylko ona jest satynowa. Taki luksus trochę w rękach, mając tę torbę. No i co znajduje się w tej torbie? W tej torbie znajdują się moje zakupy, już się tutaj trochę wysypują. Więc po kolei będę Wam pokazywać, co ja tutaj mam. Jako pierwsze pokażę Wam najnowszą kolekcję Rapakivi. Musiałam ją kupić, musiałam. To był jeden z nielicznych zakupów, które dokonałam na samym zlocie, bo większość zakupów zrobiłam korzystając z zniżek z odbiorem osobistym na zlocie. Nie mogłam się powstrzymać, po prostu musiałam je mieć. Ta kolekcja jest zupełnie inna niż wszystkie pozostałe. Ogólnie Rapakivi zazwyczaj miało takie kontrastowe kolory, takie wyraźne, a tutaj jest tak bardzo romantycznie. Kolekcja nazywa się, i teraz boję się, że źle przeczytam, Hint of Paper. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Pokażę Wam się? Pokażę Wam się tutaj. Hint of Pepper. Pepper?
Pepper. Jak było paper, to myślałam, że paper. Nie mam pojęcia, co to znaczy. W każdym razie <laughs> kolekcja jest bardzo fajna. Patrzcie. Tak. Tutaj mamy miętowy kolorek. Tutaj mamy różowy kolorek. Tutaj mamy pismo. To jest chyba z jakiegoś słownika. Tutaj znowu mamy miętowy kolorek. Wzorki w miętowy kolorek. Tutaj mamy listki. Te listki pokochałam je po prostu. Popatrzcie, jakie są fajne. Tutaj znowu mamy pismo, ale miętowym kolorem. <laughs> Miętowy. Jak to mówi jedna ze skraperek, mintajowy. Tutaj mamy znowu róż delikatny, taki piękny. Tu mamy coś konkretniejszego. Niemniej jednak też uważam, że jest to delikatny efekt. Kropeczki. Tutaj znowu mamy listeczki i to jeszcze na miętowym kolorze. Jeżeli ktoś będzie to oglądał, kto nie jest związany ze scrapbookingiem, to pomyśli, że jestem jakąś wariatką. Tutaj mamy z dwóch stron? Nie. Z jednej strony są kropeczki delikatne, a tutaj mamy elementy do wycięcia. Już widzę te prace moje. Myślę, że niedługo nakręcę film produktowy z nim. Z tą kolekcją. I jeszcze tutaj mamy właśnie, już na początku Wam pokazywałam, paseczki dwa. Z jednej strony są literki. Bardzo pomieszane literki. Patrzcie, są pomieszane. A z drugiej strony Made with love. Handicraft. <laughs> Crafting. Creative. Hobby. Unique. Handmade. Artist. Cudne. Cudne, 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 cudne. Zakochałam się po prostu i musiałam je mieć. Dobrze, przejdźmy dalej. Dalej chciałabym Wam pokazać moje zakupy z odbiorem osobistym z sklepu Tricksart. Tego sklepu nie było na zlocie, jednak w tym roku, jako że stworzyłyśmy taką recepcję zlotową, była możliwość Tych sklepów, które niestety, ale nie mogły do nas dotrzeć lub nie było już po prostu miejsc, stoisk, aby mogły się pomieścić. Udostępniliśmy opcję z odbiorem osobistym właśnie na tej recepcji, więc sklepy, które chciały, aby uczestnicy zlotu mogli sobie zrobić takie zakupy online i odebrać na zlocie, miały taką możliwość. Jednym z tych sklepów był właśnie Tricksart. I ja tutaj mam dwa pudełeczka. Pokażę Wam, jak je składać na osobnym filmie i maskę. Powiem szczerze, robiłam te zakupy w pośpiechu. W dużym pośpiechu nawet. I nie wiedziałam, że ona jest taka duża. Ale jestem mile zaskoczona, bo będzie lepszy efekt, mi się wydaje. Te pudełeczka kiedyś robiłam, byłam gościem właśnie w Tricksart i zrobiłam takie, ozdobiłam jedno właśnie z takich pudełeczek. I szukam je tu teraz, gdzie ja je tutaj mam. Gdzieś je tutaj miałam. Chciałam Wam pokazać. Ale chyba Wam nie pokażę, bo nie wiem, gdzie je położyłam. Zniknęło. Niemniej jednak na pewno pokażę Wam, jak ozdobić właśnie i jak je złożyć i ozdobić te pudełeczka. Następny sklep. Znalazłam to pudełeczko. Już Wam pokazuję. O, tutaj jest już ozdobione i złożone. Fajnie się otwiera, popatrzcie. No super jest. <laughs> Nie pomalowałam dna. Tutaj mam swoje kwiatki ręcznie robione. Super się zamyka, popatrzcie. Ciaśniutko, nie otwiera się w ogóle. Nie otwiera się, jest naprawdę super. Także pokażę Wam, jak zrobić takie pudełko, ale to jeszcze spora droga do tego. Następnymi zakupami, które również zrobiłam z odbiorem osobistym, są zakupy w Lemoncraft. Jako iż jestem bardzo zaopatrzona w ich papiery, <laughs> bo je kocham po prostu. Na pewno też nakręcę o tym film. Postanowiłam skorzystać właśnie ze zniżki i zrobić zakupy koronkowo-wstążkowe.
Jak widzicie, tutaj mam głównie różowe i <laughs> fioletowe i niebieskie. Ale tutaj mam też brązową. Kiedyś już ją miałam i jest po prostu fantastyczna. Nie wiem czemu. Bardzo mi się podobała. Tutaj mam chyba podobną wersję, tylko że różowa. Ta normalnie zakochałam się w niej, jak ją zobaczyłam. Nie wiedziałam, jak będzie na żywo wyglądać, ale wygląda całkiem nieźle. Tutaj mam fioletowe kropeczki. O, popatrzcie, jakie to jest słodkie. Jak kamera pozwoli, to wam pokażę, jakie to jest słodkie. O. Tulipanki? Nie, różyczki. Morską. Bardzo fajnie sprawdza się do albumów. Ja bardzo <laughs> często jeżdżę właśnie nad morze, także na moje albumy będzie idealne. Tutaj mam jeszcze taką delikatną różową. Tu mam dwie szyfonowe. Nie wiem czemu, ale zawsze jak czytam to w głowie, ten napis, to mówię syfonowe, ale <laughs> raczej z syfonem to nie ma nic wspólnego. Szyfonowe one są. Chyba, nie wiem. Jeżeli źle mówię, to mnie poprawcie. Łososiowa i niebieska. Tutaj mam jeszcze wersję tej niebieskiej wersji różowej. <laughs> Taka śliczna. Ja ich chyba nie wykorzystam, ja będę po prostu na nie patrzeć. Piękny, rzucający się w oczy róż, który wchodzi w fiolet. Nie wiem, czy te kolory... Troszkę jest przekłamany ten kolor w moim aparacie. No jest taki róż, róż. <laughs> Troszkę wchodzi w fiolet, ale nie aż tak jak na aparacie. O, teraz chyba jest dobry kolor. Teraz fajnie wygląda. I mam tutaj też gipiurę. A, nie mogę się doczekać, aż będę z tego wszystkiego korzystać. Muszę to jakoś posprzątać, aby pokazać Wam resztę moich łupów. Powiem Wam szczerze, że gdybym nie zrobiła tych zakupów z odbiorem osobistym, to chyba nie zrobiłabym żadnych zakupów. Zostałabym tylko z tymi papierami od Rapakivi. No to w sumie koniec moich <laughs> zakupów. Ale chciałabym jeszcze Wam coś jeszcze pokazać. Stworzyłam kartkę na konkurs magicznej kartki, który polegał na tym, aby zrobić kartkę dziecięcą z ich papierów kolorową. Tak, kolor bajkowy świat w kolorze, jakoś tak się nazywa ten konkurs. Ja zrobiłam taką karteczkę. Tutaj moja wizytówka.
Taką zrobiłam księżniczkową. Ja teraz w tematyce księżniczek jestem bardzo dobrze. Znaczy bardzo dobrze siedzę, ponieważ przygotowuję się do własnego ślubu, także wszystko co księżniczkowe nie jest mi obce. Tak wygląda karteczka. I teraz chciałabym Wam pokazać nagrodę, jaką dostałam za tą karteczkę. Sama byłam w szoku. Są to najnowsze kolekcje magicznej kartki. Pierwsza to Magia Cieni. No, co jest? Ktoś mnie nie słucha, chyba się zmęczył wczoraj mój aparacik. Chciałam Wam nagrać też taki film, tak jakby, o jest, relację ze zlotu, ale naprawdę nie miałam czasu nawet, żeby mój telefon wyciągnąć. Prócz oczywiście telefonowania do <laughs> niektórych osób. Magia cieni. Kolekcja w sumie, każdy z papierów wygląda podobnie. Ma inny kolor i troszkę inne tak jakby zestawienie tych kropeczek tutaj. Znaczy kropeczek, kulek. Z drugiej strony też są, to już na pewno są kropeczki. To są kulki, a to kropeczki. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Z drugiej strony jest właśnie wszystko dopasowane kolorystycznie super fajnie. Ten mi się podoba bardzo. Jest niebiesko, miętowo, zielony. Ten też, bo jest taki fioletowy. I różowo-czerwony. I to jest jedna kolekcja. I jest też druga kolekcja. Kolekcja nazywa się Zaproszenie do lata. Bardzo dziękuję, że zostałam od magicznej kartki zaproszenie do lata, <laughs> ponieważ nie umiem się doczekać lata. Ona już jest bardziej taka, że tak powiem, różnorodna. Tutaj mamy bardzo fajne paski, które są tak jakby poddane literom, nałożone na te paski jakiś tekst. Oczywiście nikt nie odczyta, jaki to jest tekst.
I dobrze, w sumie nie lubię, jak jest coś konkretnego napisane. Z drugiej strony natomiast mamy takie fajne paski, które przypominają mi słoje drzew. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale przypominają mi słoje drzew. Fajnie to wygląda. Następny papier to są... Czy to są niezapominajki? <laughs> Całkiem możliwe, niezapominajki. A z drugiej strony mamy kwadraciki. Tutaj znowu mamy kwadraciki. Taki w ogóle nowoczesny design. <laughs> Tak mi się skojarzyło. A tutaj mamy trójkąciki. Ten papier chyba za bardzo do lata mi nie pasuje. Przynajmniej z tej strony. Ja bym go użyła raczej na papiery, znaczy na kartki. Ten papier użyłabym na kartki, czy ja wiem, zimowe bardziej. Tu sobie tutaj dorobiła i były takie choineczki. Swoją drogą, o właśnie, mam pomysł. Jeśli ogląda mnie magiczna kartka, to zrób taki zimowy papier z zielonymi choineczkami, taki właśnie z takimi gęstymi zielonymi choineczkami. Nie wiem, czy gdzieś taki jest, ale tak wpadło mi do głowy i w sumie na pewno bym go wykorzystała. I myślę, że nie tylko ja. Okej. Tutaj mamy znowu czerwone niezapominajki. <laughs> Czyli pewnie nie niezapominajki, tylko jakieś inne kwiatki, ale bardzo fajne są. I tutaj mamy te drzewka, które mi się kojarzyło z drzewkami, tylko że z listkami i teraz to już są w ogóle jakieś liany pewnie. Bardzo fajne. Strasznie mi się podobają. Tutaj mamy tekst, który idzie poczytać. Aczkolwiek nie wiem, co to znaczy. W ogóle staram się nie wgłębiać w te teksty, które są na papierach i tak dalej. I tu mamy takie drobne, piękne kółeczka. Delikatne. Lubię, uwielbiam ostatnio delikatne papiery, aczkolwiek takie wyrazistsze też bardzo lubię. Tutaj mamy niebieski papier, białe kwiatki. I tu mamy czworokąciki. Kwadraciki dokładnie. O, znowu, to, no, aż się prosi, żeby dorzucić do tego nóżkę, żeby to była choineczka. <laughs> I z drugiej strony mamy drzewo. Nie wiem, co jest z tym drzewem. O, tutaj mamy właśnie podobny papier jak poprzednio, tylko że tu był niebieski, tu jest żółty. I z drugiej strony są niebieskie kropeczki. O, tak to wygląda. Bardzo się cieszę, ogromnie się cieszę, że mogłam wygrać ten konkurs i mogłam mieć te papiery wszystkie u siebie.
Nie wiem, macie już te nowe papiery? Kupiliście? Z tego co wiem, to Marcie na zlocie zabrakło tych papierów. Tak dużo osób je kupywało. I musiała im posłać męża do domu. Po dokładkę. <laughs> Bo nie wzięła ich po prostu tak dużo, jak powinna. Mam tutaj, o właśnie, jeszcze jedne zakupy, zanim przejdę do takiej prywaty totalnej. Zakupy w Paper Passion, co ja mówię? Craft Passion. Za 8,20 kupiłam sobie taką fajną 3 mm piankę 3D. Mam nadzieję, że ten sposób robienia elementów 3D mi się sprawdzi, że nie wykorzystam jej za szybko. Kosteczki 3D mają to do siebie, że są już poporcjowane i to jest fajne, <laughs> bo ja nigdy ich nie użyję za dużo. Zobaczymy, jak będzie z tym, bo obawiam się, że będę ciąć takie kawały i że zabraknie mi jej za jakiś czas. Będę się starać być oszczędna w każdym razie. Ok. Teraz jeszcze, póki wejdę na prywatę, chciałam Wam powiedzieć, że miałam przyjemność uczestniczyć w warsztatach Jamajki. Były to warsztaty dwugodzinne Art Journalu. I chciałam Wam pokazać po prostu, co mi wyszło. Tutaj mam jeszcze ścinki i to, co zostało. Każda uczestniczka dostała Art Journal z Eco Scrapbookingu bodajże. Tak. I chciałam Wam pokazać, nie tak, co ja to tam powyczyniałam. Pracowaliśmy z mgiełkami Lindy's i powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podobają ich kolory. Popatrzcie, jak się to pięknie mieni ten róż, który tutaj jest, który w sumie jest moim tłem, ten róż. Ma taką piękną poświatę złotą. W ogóle kamera moja przekłamuje, bo to jest taki piękny, soczysty turkus, a ja tutaj widzę, <laughs> że wy widzicie, że to jest taki zieleń wpadający w oczojebną żółć. Zieleń wpadająca w oczojebną żółć. A to jest taki piękny turkus. W każdym razie tak wyglądają moje prace z warsztatów. I serdecznie Wam polecam warsztaty Jamajki.
Ona jest tak kochaną i tak cudowną osobą i zawsze chętnie pomoże, jeżeli macie jakieś pytania czy coś, zawsze na wszystkie odpowie. Także polecam Wam warsztaty. I teraz trochę prywaty. Chciałabym podziękować dwóm osobom. Dostałam piękny tomik poezji od Doti Melodii. Bardzo Ci dziękuję, kochana. Będę miała co czytać w smutne, zimowe wieczory. <laughs> Albo i latem nad morzem. Czemu nie? Dziękuję Ci bardzo, kochana. I dostałam jeszcze na urodzinki, które już miałam jakiś czas temu. Moja kochana Ela zrobiła mi piękną karteczkę. Powiem wam szczerze, że mojej mamie się bardziej podobała niż moje kartki. Także <laughs> dzięki, Ela. I dostałam też od niej dwie książeczki, które na pewno przeczytam. Tą już mam w połowie przeczytaną, wam powiem. <laughs> Także nie jest ze mną aż tak źle z tym czytaniem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, dziewczyny. Szczerze Wam powiem, nie wiedziałam, co powiedzieć, jak dostałam te trzy pozycje <laughs> książkowe i tą kartkę. Bardzo Wam dziękuję. Chciałam również podziękować jeszcze raz organizatorkom, moim współorganizatorkom, Oli i Eli. Jesteście cudowne. Nie wiem, czy to będziecie oglądać. W każdym razie kocham Was całym moim sercem. <laughs> No i tyle, no. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli nie byliście na zlocie, to mam nadzieję, że żałujecie i że przyjedziecie za rok. No i to tyle. Jeszcze Wam pokażę moje paznokcie, bo na zlocie była taka konkurencja nieoficjalna <laughs> na paznokcie. Oczywiście wygrała, według mnie oczywiście wygrała Ewa, która zrobiła sobie paznokcie z logiem zlotu. W ogóle Ewa, jesteś mistrz. <laughs> Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!